Z książki Maryja mówi do ciebie, siostry Bożeny Marii Hanusiak, dwunastego października. Czystość serca owocuje pokojem i prowadzi do harmonii życia. Błogosławieni, których serca są wolne od zła. Duchowa walka, jaką toczysz o wierność przykazaniom, już jest Twoim zwycięstwem. Moje dziecko, nie zrażam się żadną Twoją słabością, żadnym Twoim grzechem. Jestem ucieczką grzeszników. Kocham Cię miłością matki. Pragnę leczyć Twoją duszę z każdego zadraśnięcia, które zniekształca w Tobie Boży obraz. Chcę czynić Cię wolnym. Kształtuję Twoje sumienie, abyś radykalnie odrzucał każde zło, wybierając drogę sprawiedliwości. Przyoblekam Cię w szatę czystości. Chronię i osłaniam Cię przed pokusami świata i przed każdym złem. Jestem Twoją matką, daną Ci przez Boga, abyś odzyskał niewinność.